To jestem Anastazja, e, jestem z Ukrainy i e, bardzo mi się spodobał ten projekt. Ogólnie uważam, że bardzo dużo się nauczyłyśmy, dowiedziałyśmy się dużo rzeczy o e, naszej historii i uważam, że takie projekty powinny, e, powinno ich być więcej, przez to, że właśnie teraz żyjemy w takich dość trudnych czasach.
Jestem Hania, a dzisiaj nadszedł ostatni dzień projektu. Pożegnaliśmy właśnie grupę niemiecką i zaraz nadejdzie czas na ukraińską. Ogólnie projekt bardzo nam się podobał, jesteśmy absolutnie zachwyceni i organizacją oraz atmosferą, która tutaj panowała. Dowiedzieliśmy się wielu nowych rzeczy oraz bardzo mm, dobrze spędza- spędzaliśmy wspólnie czas. Była niesamowita właśnie atmosfera i pomimo bariery językowej, która dzieliła nas między dwoma różnymi mm, poza nami narodowościami, e, bardzo przyjemnie nam się spędzało czas i pracowało oraz stworzyliśmy świetny spektakl.
Też nawiązałam dużo znajomości z osobami z innych krajów, było to bardzo ciekawe doświadczenie. Mam nadzieję, że będziemy trzymać te kontakty i też się spotkamy jeszcze w styczniu.
Mieliśmy okazję poznać historię, porozmawiać o naszych odczuciach związanych z nią, a później na zajęciach ruchowych przełożyć to na taniec tak, żeby nasz spektakl wyszedł jak najlepiej i był jak najbardziej na naszych odczuciach, wrażeniach i emocjach.